Tylko w serwisie przebojowi.pl masz możliwość wypromowania się za nasze pieniądze. Już za samą rejestrację dajemy Ci w prezencie 50 zł, a to jeszcze nie koniec. Za każdego zarejestrowanego użytkownika z Twojego polecenia zapłacimy Ci 10 zł. W ten sposób szybko i łatwo zapełnisz portfel. Dla Twojej wygody cały proces wysyłania zaproszeń został zautomatyzowany i jest banalnie prosty. W zakładce Poleć znajomym wybierz serwis, w którym masz konto pocztowe, po czym zaloguj się. Chwilę potem zobaczysz listę adresów pobraną z Twojego konta. Stwórz tekst zaproszenia i wyślij je do wszystkich swoich znajomych. Równie łatwo i szybko możesz stworzyć tekst zaproszenia i wysłać je do swoich znajomych, importując listę kontaktów z klienta pocztowego. Wybierz ikonkę programu, którego używasz i postępuj zgodnie z instrukcją. Swój portfel możesz również zasilić poprzez kod promocyjny. Kupony z kodami możesz otrzymać, biorąc udział w konkursach i akcjach promocyjnych ogłaszanych w zakładce u dołu strony. W każdej chwili możesz także zasilić swój portfel dowolną kwotą, korzystając z bezpiecznego systemu płatności. Wszystkie Twoje dane chronione są certyfikatem bezpieczeństwa SSL. Możesz zatem bez obaw korzystać z serwisu i systemu płatności online.